Cześć! Witajcie dzisiaj wyjątkowo w domowych okolicznościach, bo chciałem się z Wami podzielić e, informacjami praktycznymi, w jaki sposób uzyskać pozwolenie na latanie dronem w Tanzanii. O, jest mój pomocnik. Generalnie to powinniśmy zacząć od tego, od zadania sobie pytania, czy tak naprawdę pozwolenie na latanie dronem w Tanzanii jest nam potrzebne. I mimo iż może nam się wydawać, że Tanzania jest dość daleko, jeśli chodzi o przepisy związane z dronami, to tak naprawdę możemy się mylić, bo ich przepisy podążają z duchem czasu i są naprawdę całkiem ok i są bardzo zbliżone do tych, które mamy w Polsce. I od razu odpowiadam na pytanie, czy mogę latać dronem w Tanzanii bez pozwolenia? Nie. Otóż wszystkie informacje związane z przestrzenią powietrzną i z przepisami dotyczącymi przestrzeni powietrznej w Tanzanii i Zanzibarze znajdziecie na y, stronie Urzędu Lotnictwa Cywilnego Tanzanii, czyli w w w kropka t c a a kropka g o kropka t z. Tam y, jest jeden dokument o takiej dość długiej nazwie G N The Civil Aviation Remotely Piloted Aircraft System Regulations. To dokument z dwa tysiące osiemnastego roku, jest to jego najnowsze wydanie, pełen zbiór informacji na temat tego, e, jakie są nasze obowiązki w momencie, kiedy używamy drona w przestrzeni powietrznej, będąc w Tanzanii kontynentalnej i na Zanzibarze. W związku z tym, iż e, podróżując staram się zawsze ze sobą brać drona i staram się to robić w pełni legalnie, tym razem również pokusiłem się o to, aby spełnić wszystkie warunki i móc uzyskać pozwolenie. Przede wszystkim, zanim przejdę jeszcze do mm, dokumentów, to pokrótce powiem Wam parę słów a propos przepisów. No i generalnie najważniejsze, tak jak powiedziałem, podobne do tych, które mamy w Polsce, czyli nie latamy nad budynkami rządowymi, nad szpitalami, nad komisariatami policji, nad rezerwatami przyrody i e, nad lotniskami. No ale to chyba oczywiste. Różnica w, w stosunku do przepisów polskich, odległość od lotniska wynosi minimum dziesięć kilometrów. W takiej odległości od lotniska możemy e, startować.
Nie latamy wyżej niż czterysta stóp, czyli sto dwadzieścia metrów. Eee, zachowujemy bezpieczną odległość od ludzi, pojazdów, budynków. W przypadku Tanzanii ta odległość wynosi pięćdziesiąt metrów. Latamy tylko i wyłącznie przy dobrych warunkach pogodowych, latamy tylko i wyłącznie w dzień. Eee, zachowujemy szczególną ostrożność i w przypadku lotów niekomercyjnych, bo o takich tutaj będę mówił, latamy tylko i wyłącznie V L O S, czyli w zasięgu wzroku. Ok, ale od czego e, zacząć? Gdy e, zaczniecie przeglądać ten dokument, o którym wspomniałem wcześniej, na stronie trzydziestej czwartej jest e, formularz, który trzeba wypełnić. Jest on dość prosty, bo zawiera krótki kwestionariusz, w którym wskazujemy między innymi nasze imię i nazwisko, nasze obywatelstwo, adres, dane kontaktowe, model drona, którym będziemy latać, w moim przypadku to Mavic dwa Zoom, wpisujemy jego numer seryjny oraz dodatkowe elementy wyposażenia. Ja wskazałem na kamerę cztery K, na czujniki pomagające omijać przeszkody i oświetlenie L E D. Na kolejnych stronach musimy odhaczyć, czy będziemy używać drona w celach komercyjnych, czy w celach tylko i wyłącznie rekreacyjnych. No ja zaznaczam cele rekreacyjne. Dodatkowo muszę odpowiedzieć na e, krótką ankietę, w której pytają mnie, po co tak naprawdę e, chcę nagrywać e, filmiki, po co chcę latać dronem. No to odpowiadam, że potrzebuję tych filmów, aby pokazać moim znajomym, aby pokazać piękno w moim przypadku Zanzibaru i wykorzystać ewentualnie materiały na jakimś tam vlogu czy, czy coś w ten deseń. Proszą mnie również o wskazanie miejsc, w których będziemy latać. Tu sytuacja dość prosta, bo nie, musięga, nie musimy sięgać aż po współrzędne geograficzne, tylko wystarczy, że wskażemy nazwę miejscowości, na przykład Makunduchi, Jambiani, Nungwi, Kendwe i tak dalej. Pamiętajmy o tym, że jednak część Zanzibaru i część Tanzanii kontynentalnej to parki narodowe, no i w tych miejscach, jak wspomniałem wcześniej, nie możemy latać. Tak wypełniony dokument musimy podpisać i zeskanować. W moim przypadku było tak, że miałem ten dokument przygotowany i wysłałem go w pierwszej kolejności na adres mailowy t c a a małpa t c a a kropka g o kropka T Z. W informacji zwrotnej e, otrzymałem, iż ok, w porządku, ale powinienem wysłać dodatkowe dokumenty. Dostałem taką dość długą listę, e, na której poprosili mnie e, jeszcze raz o nazwę drona, którym będę latał, jego numer seryjny oraz zdjęcia numeru seryjnego. W moim przypadku, w przypadku Mavica dwa, są, jest to miejsce pod e, baterią. Poprosili mnie również e, jeszcze raz, po co będę latał i jakie jest dodatkowe wyposażenie mojego drona, czyli skopiowałem jeszcze raz dokładnie te same odpowiedzi, które e, wskazałem wcześniej. I punkt trzeci na liście, którą otrzymałem, dość istotny, poprosili mnie o kopię mojego świadectwa kwalifikacji i kopię ubezpieczenia. W tym miejscu e, widać ewidentnie, że jeżeli chcesz uzyskać pozwolenie na legalne latanie w Tanzanii, musisz mieć świadectwo kwalifikacji. Ale okej, jeśli masz polskie świadectwo kwalifikacji, to nie potrzebujesz nic więcej. Tyle fajnie, że polskie świadectwo kwalifikacji jest przetłumaczone od razu na język angielski, zatem nie potrzebujesz kolejnej kopii ani tłumaczenia przysięgłego tego dokumentu. Potrzebujesz również kopii um, ubezpieczenia. Ja ubezpieczenie kupuję zawsze w finansowej chacie i druk, który otrzymuję jako potwierdzenie wykupu ubezpieczenia, również zawiera kilka informacji przetłumaczonych na język angielski, co w sytuacji ubiegania się, ubiegania się o uzyskanie pozwolenia na latanie w Tanzanii okazało się być ok i nie potrzebowałem kolejny raz tłumaczyć tego dokumentu przysięgle na język angielski. Poprosili również o kopię rezerwacji w hotelu, no to to nie było najmniejszym problemem. Poprosili o kopię paszportu, to też dość prosta sprawa, ale poprosili również o kopię wizy. W tej sytuacji tutaj akurat byłem uprzywilejowany, bo złożyłem wniosek o wydanie wizy, wizy wcześniej i akurat wizę otrzymałem. Natomiast pamiętajcie o tym, że jeżeli staracie się o pozwolenie na latanie dronem na terenie Tanzanii, to musicie mieć wizę. A czas oczekiwania na wizę według ichniejszego urzędu to jest około dwa miesiące. W moim przypadku to były trzy tygodnie. Natomiast zastrzegają sobie, że cały ten proces może potrwać około dwóch miesięcy, więc warto o tym pomyśleć dużo wcześniej.
Tym bardziej, że na pozwolenie, aby latać dronem na Zanzibarze i w Tanzanii również czekałem kolejne dwa miesiące. Zatem no, planujcie tę podróż dużo wcześniej. Poproszony zostałem również o dane kontaktowe osoby, która na terenie Zanzibaru zleciła mi operację filmowania dronem. Nie było takiej osoby, więc napisałem, że robię to dla siebie i ewentualnie przekazałem dane kontaktowe do hotelu, w którym e, zrobiłem rezerwację. Poproszono mnie również o kopię pozwolenia z Ministerstwa Obrony Tanzanii. I tutaj moja odpowiedź brzmiała w prosty sposób, oczywiście w nawiązaniu do przepisów, które obowiązują w Tanzanii, że dla lotów niekomercyjnych zgoda z Ministerstwa Obrony nie jest mi potrzebna. Wystarczyła taka odpowiedź i było to dla nich ok. Załączyłem skan formularza, który wypełniłem i <laughs> jeszcze poprosili mnie o taką dodatkową rzecz, o list motywacyjny. Prosta sprawa, oczywiście musiałem napisać, że lecę do Tanzanii, w jakim celu, że na wakacje, co będę tam robił, że będę tam zwiedzał, co chcę pokazać, że chcę pokazać plaże, miejsca, e, które są warte zobaczenia na Zanzibarze. No i e, wystarczyło tyle. I czekałem. Po miesiącu czasu bez odpowiedzi e, skorzystałem e, jeszcze raz z maila, napisałem krótką informację, co tam słychać, czy już moje dokumenty są może gotowe, po czym otrzymałem info zwrotne, że e, dokumenty, które złożyłem, są w porządku, natomiast czekają jeszcze na akceptację e, jakiegoś tam kolejnego departamentu. Po dwóch miesiącach otrzymałem e, pozwolenie, w którym wyraźnie było wskazane, jakim dronem mogę latać, jaki jest jego numer seryjny, w jakim okresie, czyli od do kiedy mogę tym dronem latać i że powinienem mieć to, ten dokument zawsze ze sobą w razie jakiejś kontroli. Zatem, jeżeli masz świadectwo kwalifikacji w Polsce, masz ubezpieczenie, to jak najbardziej w pełni legalnie możesz latać w Tanzanii, tylko należy pamiętać o tym, aby wysłać dokumenty odpowiednio wcześniej, a przede wszystkim złożyć dużo, dużo wcześniej wniosek o wydanie wizy, bo ona nie będzie niezbędna do tego, abyś mógł latać legalnie na Zanzibarze. Jeszcze raz krótkie podsumowanie, czego potrzebujemy. Na stronie t c a a g o T Z znajdziemy wytyczne wszystkie do latania dronem na terenie Zanzibaru. Potrzebujemy wypełnić formularz, który znajduje się w tym oto dokumencie. Potrzebujemy opisać, po co i dlaczego będziemy tym dronem latać. Potrzebujemy kopię świadectwa kwalifikacji, kopię ubezpieczenia, informacji o tym, gdzie i kiedy będziemy latać. Potrzebujemy kopii rezerwacji, kopii paszportu, kopii wizy i podpisanego listu motywacyjnego. Całość wysyłamy na adres e-mail t c a a małpa t c a a kropka g o kropka t z i czekamy. Ważne jeszcze, w moim przypadku, gdy potrzebowałem jakiejś tam dodatkowej informacji, czy w ogóle mój formularz do nich trafił, e, skonsultowałem się e, przez Facebooka. Napisałem na ichniejszej stronie, że wysłałem taki formularz i czy go mają, ewentualnie na jakim to jest etapie. Otrzymałem krótką informację, że e, wszystkie szczegóły powinienem, o wszystkie szczegóły powinienem zapytać osobę taką i taką i wtedy e, uzyskam informację. No niemniej jednak po paru e, dniach przyszła informacja dokładnie od tej samej osoby z kontaktowym adresem e-mail i dalej już bezpośrednio, personalnie z tym człowiekiem załatwiałem całą e, dokumentację. Nie było to trudne, natomiast zgodnie z zanzibarskim pole pole wymagało trochę czasu. Niemniej jednak jest to do zrobienia, polecam, latajcie legalnie i jeżeli się podobało, łapka w górę, zostaw suba, jeśli masz ochotę na więcej tego typu materiałów, pisz, co jeśli się da, to oczywiście zrobię co w mojej mocy. Zatem tyle samo startów, co lądowań. Pozdrawiam, siemka.